Witam serdecznie. dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku i kolejny dzień dobrych informacji dla mieszkańców naszego miasta. Stacja sanitarno-epidemiologiczna w dniu dzisiejszym poinformowała, że w Sieradzu, podobnie jak już właściwie od półtora tygodnia, nie zanotowano żadnych nowych przypadków zachorowań na koronawirusa, a osoby, które są podczas kwarantanny, z tej kwarantanny za chwilę będą wychodziły. I to jest bardzo dobra informacja dla mieszkańców naszego miasta. Życzyłbym sobie, aby w tym przedświątecznym czasie, ale również i cały przyszły czas, który nas czeka z chorobą, takie informacje do Państwa docierały.